Raz, dwa, trzy, cztery. Chodźcie do nas, u nas lepiej.
Witamy Państwa bardzo serdecznie. My, czyli Grupa Lata w Teatrze z gminy Gródek. Proszę bardzo. Chodźcie tutaj, przybiegnijcie wszyscy do mnie! Wszyscy! Cała grupa! Cała grupa do mnie! No chodźcie tutaj! No, to ładnie tu macie.
No bo to są wspaniali ludzie i dlatego te drzewa są.
No właśnie.
Bo kochają te drzewa, są starsi ludzie tu i dlatego nie, nie chcą ich po prostu likwidować.
To dziękujemy za wywiad.
No proszę bardzo.
No, a co, a co przekonało, żeby nie ścinać?
Ja wiem czemu, co przekonało mnie.
Coś w serduchu tam?
Stare drzewo, no temu.
Stare drzewo, szkoda.
Szkoda, no.
Bo i taki dąb to ze sto pięćdziesiąt może myśli pan mieć lat?
No. Dziadek jeszcze posadził, to już dziadka w sześćdziesiątym piątym roku zmarł, no to, to miał sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt.
To dziadek myślę, że się tam na górze ucieszył, że wnuk tak się ładnie zachował. Dzień dobry. Myśmy rozmawiali właśnie. dwieście ma?
No dwieście to może nie, ale sto pięćdziesiąt to na pewno.
To na pewno. To na pewno. Bo ten obwód tego pnia, powiem szczerze, wygląda już dosyć solidnie.
Dobra. trzy, dwa, jeden, kamera, akcja. Przedstawcie się, jak się nazywacie, co chcecie powiedzieć.
Magda, Wiktoria i
Maja.
Um... <laughs> Jakie jest pytanie? My wybraliśmy grupę muzyczną, bo muzyka jest Piękna.
fajna.
A, tu miał być akordeon. Uwaga, akordeon.
No jak mój.
Raz, dwa, trzy, cztery. Lipa dom, brzoza buk, betonowa do nas róg.
Lipa dąb, brzoza buk, betonoza to nasz bruk. Lipa dąb, brzoza buk, betonoza to nasz bruk. A lipa dąb, brzoza buk, betonoza to nasz bruk. Lipa dąb, brzoza buk, betonoza to nasz bruk. Lipa dąb, brzoza buk, betonoza to nasz bruk. Lipa dąb, brzoza buk, betonoza to nasz bruk.
Cała grupa cisza! Cała grupa cisza! Cisza!
A rękami pomachajmy, rękami pomachajmy.
I nogami też!
Nogami też.
Nogami też!
Nie, na pewno!
A, zróbmy listki! Jesteśmy wiejącym wiatrem! A, wiejącym wiatrem!
Super piosenka. Naprawdę.
Obraz, dźwięk.
Proszę pani, ja jego biorę!
O, widzisz, znowu się łamie.
Może być?
Fajnie.
Faktycznie jest coś wyjątkowego w tych drzewach?
Tak.
Tak, Kosma?
Tak, ja uważam, że co, coś w nich jest, tylko nie, po, nie potrafię nazwać co.
Co? No, spróbuj. Może to jest właśnie teraz dobry moment.
Mm, może tak, że powiem, że przenoszą w sobie historię.
O. Hmm. No.
Tak, to prawda. No.
Jesteś zaklinaczem pasikoników.
O, dziękuję.
Kochanie, co zrobiłaś z tą bułą?
E, jesteśmy teraz w Czance i przygotowujemy się do spektaklu finałowego Starodrzew.
Dzień dobry! Pan się nie maluje?
Nie dam rady wypiąć tego, tego, tego Zimmera, tego kabla.
Żyję!
No wiesz, dobra.
Znaczy tam ten małt jakiś tam, ale to już jest chyba wróciło.
Zaraz.
Tutaj masz kolejny
Nie śmiej się.
I mi też będziemy przedłużali dalej.
Przedłużali.
Coś tu się dzieje? Nie? Film się nagrywa? A, bo oni animują na tyły, tak. Maja, racja.
Drzewo jest jak człowiek, niech każdy się dowie, a człowiek jest jak drzewo. Poczuj sam dlaczego. Drzewo jest jak człowiek, niech każdy się dowie, a człowiek jest jak drzewo.
Tutaj Matka tam, tam gdzie pan?
Drzewo jest jak człowiek, niech każdy się dowie, a człowiek jest jak drzewo. Poczuj sam dlaczego. Drzewo jest jak człowiek, niech każdy się dowie, a człowiek jest jak drzewo. Poczuj sam dlaczego. Drzewo jest jak człowiek, niech każdy się dowie. Człowiek jest
Fundacja Teatr Latarnia, y, to my działamy w sumie od trzech lat i będziemy działać więcej. Rozpalamy ognisko. Zapraszamy. Panie Jurku, pomoże pan? E... Już? Już.
No widzę właśnie.
Słuchajcie, dzięki w takim razie. Cześć Modrzewiu.
Cześć.
Jona. Tak, on grabę tu wystawił, słuchajcie. Cześć. To są jego
Tu pani mnie.
Ale fajnie!
Jej! Super!
Yy, czy podobają wam się te drzewa?
Tak. Tak.
Chyba nie.
Nie, to...
A. Czy kto?
Czy to nagrywasz?
A gdzie ona?
Aha.
Pani Anielu!
Aniela! Nie wolno! Co to było? Oni... Weszła. Oni chcą mi nagrać. To już tu jedzie.
Murek ty murek.
Pierwszy raz, czy nie byliśmy w tym budynku, ale na zajęcia? Aha, czyli byliście.
Ja widzę, widzę kątem oka, co tam się dzieje, patrz.
Co się z nim stało i gdzie rosną i tak dalej.
Skosztuj.
A, dziękuję. No i wszyscy poszli, każą sprzątać, co?
No pani, no, takie życie, no.
Dobrą, dobrego mopa dali chociaż.
No, dobrego, dobrego pani, no ale co, dali? Sama se wzięła. Sama se wzięła mopa, sama se sprząta. Nic tu pani nie dbają od sprzątających, nic. Malować to pierwsi artyści, ale posprzątać? No, nie. Pani, nie.
Raz, dwa, trzy, cztery. La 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 la. La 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 la. Ej. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Bom!